Misaki, co ty tam w tej szkole znów odwaliłaś? Wytłumacz mi to jeszcze raz, bo ja jakoś tego nie rozumiem.
No, mówiłam!
No co mówiłaś? No co? No, Max się chciał zaatakować Andrzeja, bo już to widzę.
Tak! To chciał zrobić!
No, tak, on takie spokojne dziecko.
No i może to jakiś demon w przebraniu.
Demon w przebraniu, demon. Nie moja wina, że on ma takich rodziców. Zrozum, on to jest jakimś, nie wiem, on jest pacyfistą, on by nawet ciebie nie uderzył.
Inni to potwierdzą, moją wersję.
Nie wiem, zapytam się później dzieciaków. Ogółem to jest jakaś restauracja, nie wiem, czy tutaj byłaś.
Nie. To nie, no.
Mhm. Czyli byłaś.
Istnieje taka możliwość.
Ech. Ale dobra, podobno tutaj jest jakieś dobre jedzenie. Co tu mają w menu? Co dzisiaj mają, bo ja nie mogę doczytać się. Jestem...
Zupa dniowa.
Jaka zupa dniowa?
Zupa dniowa.
A dniowa czy dniowa?
Jaka to
O, dzień dobry, zapraszam do środka! To jest stare, nieważne. Chodźcie do środka. Już. A, państwo nie do nas, to do widzenia!
To...
Geniuszu, to on jest, weź go się, to on!
To on! To on! Dzień dobry państwa, zapraszam do środka!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę usiąść. Jakieś... Ty, wynocha.
To jest dziwne.
Przesuń się trochę, przesuń, przesuń. Proszę, tutaj wolny stolik, był zawsze wolny.
Ale tu są jakieś pączki i...
Proszę.
O, nagle jest puste.
Jestem szybki, dlatego jest...
Zaraz, Chrono?
O, dzień dobry, panie Mati.
Czemu cię nie ma w szkole?
Byłem, dostałem szóstkę z ostatniego sprawdzianu.
Wytłumacz, kto to jest, kochanie.
Co? Co?
No to moja mama.
Dobra.
Dzień dobry, pani mamochrona.
Dzień dobry.
Ej, plan się wali, co robić, co robić?
Posadź ich na dupie i weź
Zaraz, czy...
no, dobra.
Okej, dobra, to już, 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 już.
Dobra.
Proszę tu usiąść, później sobie pogadacie. Bądź cicho, jak nie to wynocha. Już, no, proszę, usiądź.
Czy ten pies to zawsze w każdej restauracji musi pracować?
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
To nie McDonald's!
No dobra, to proszę, oto danie nasze dnia i wszystko. Proszę sobie coś wybrać.
Zaraz, bo jest jakiś może szef tej restauracji?
Oczywiście.
O, mam go przy... Dobra, szefie! Szefie!
Boże, ta restauracja jest coraz dziwniejsza.
Szefie! Na dół!
Już idę, co się znów dzieje?
Zaraz, ja kojarzę ten...
Nie wiem.
Zaraz!
Tytmati?
Smoku?
Co ty tutaj robisz?
No, ja przyszedłem coś zjeść, ale... Z córką, a zaraz, gdzie cię wcięło? I urosłeś i się zmieniłeś i...
No mówiłem, że chciałem kiedyś założyć swoją restaurację, co nie?
No tak, no pamiętam.
No to właśnie w niej jesteś.
To jest to twoje?
No moje, znaczy na spółkę z moją dziewczyną.
Zaraz, ty masz dziewczynę?
Mam dziewczynę.
Tobie się... Afantalisa.
A ty nie wiedziałeś, że masz dziecko. Gratuluję.
No, to jest moja córka.
Plan się wali. Tutaj każdy się zna.
A tylko mówię, że masz dziecko. Gratuluję.
Tutaj każdy się zna, co teraz robimy.
Cicho, bo ja jestem ten drugi, słuchaj.
A zaraz, co tu jest za menu? Czekaj.
O, idź, idź.
O.
Przystawka, woda z solą, woda z solą, woda z solą, do picia woda z solą, woda z solą, woda z solą.
O, dziękuję, dziękuję.
Deser, woda z solą, woda z solą, woda z solą. Specjal dnia solnik?
O, co?
Dokładnie.
No zobacz, no masz.
Pokaż mi to.
Dzień dobry, polecamy serdecznie wodę z solą.
Specjalne dzisiaj danie.
Dokładnie. Właśnie, szefie, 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 szefie. Bo menu się, bo się menu zmieni, menu się zmieniło.
Czy mam was... Czy mam was zabić?
Menu się zmieniło.
Zabić mam was?
Menu się zmieniło.
Chodź, szefie, chodź, szefie, chodź na dwór, chodź na dwór, chodź, chodź, chodź.
Nie. Do kuchni. Do kuchni. Już. Do kuchni.
Trzeba iść do kuchni.
To się nie skończy dobrze.
To co, podać wodę z solą? Podać? Dobrze, podaję wodę z solą.
To jest dziwne.
Pytanie, kto wam dał te menu?
No.
Ale panie szefie, jako już ja jestem panem od zarządzania zarządzającym zarządzaniów,
O.
Ale mnie to nie obchodzi.
to
To jest inny
Ale to on wymyślił te
razem z
klient.
menu.
Rozumiesz to?
personelem
Inny.
Ale
wymyśliliśmy to.
Inny klient.
Ja to mówię, ale ja to
Cicho bądź.
Ale on mówi.
mówię, pan pieseł.
Jeszcze jedno.
on to mówi.
Ale to ja to mówię.
A. Jeszcze.
Jezus dalej nas nie pamięta!
No właśnie.
O nie!
No, dobra, ej, chodź.
Słuchaj, pytanie.
Tak?
Czemu dałeś im te menu? Czemu?
Bo oni mi to zaproponowali.
Kto?
Powiedzieli, to jest dobry pomysł. A ja mówię, tak, to jest dobry pomysł.
Kto ci to zaproponował?
No personel.
Słuchaj, tutaj mieli się nikt nie
Dobra,
Ale
znać.
dobra, słuchaj, no ale to nie jest mój problem, rozumiesz?
Tak? Ale...
oni...
Dobra, chodźmy, obejdźmy na bok, bo oni będą pewnie to słyszeć. Chodź, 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 chodź.
Dobra.
Dobra, tu nie będą nas słyszeć, słuchaj.
No.
Robimy to, co było ustalone.
No.
Ja robię wodę z solą, ty ich zagadujesz, ale ja tą jedną wodę otruwam dla tego Sajana, tego Matiego, co nie?
Okej. Aha. Dobra. Aha.
I on ma to wypić.
No.
Jeżeli ty...
No wiem, ja to wymyśliłem.
Ja to wymyśliłem!
Ja to wymyśliłem.
Ja to wymyśliłem!
Ja to wymyśliłem.
Dobra, nieważne, słuchaj mnie dokładnie. On wypije, odrywamy sajenkę, wiesz co potem robimy?
Co?
Lecimy na Pluton.
A nie na księżyc miał być?
Dobra, może być księżyc, potem Pluton, a zresztą możemy całą galaktykę zwiedzić. Dobra, plan jest jasny?
O, dobrze. Tak.
No to do roboty!
Dobra.
Powiedz mi to jeszcze raz na spokojnie. Jak to się działo?
Jeszcze?
No, jak to było po kolei?
No, on zaczął atakować.
No i?
I stanęłam pomiędzy nimi.
O Boże, no jakbym widział siebie małego.
Ty...
No co, no wiem, że chciałeś po prostu ich obronić, tak?
Czyli w końcu twierdzisz, że to on to zaczął? Zrobił to?
Możliwe, że tak, bo mi się nie podobało wtedy, pamiętasz w sali?
Ale co?
No wtedy jak uderzyłem w Wintmę i on się wtedy wnerwił, zamienił się w Super Saiyana.
Tak, pamiętam.
To więc wiesz, prawdopodobnie on ma jakby dwie swoje osobowości.
Okej.
A ty musisz zacząć znów z powrotem ze mną trening. Co tam się dzieje? Dobra, nieważne. Musisz znów ze mną zacząć trening, więc ciebie i Maxa i przy okazji Filipa.
Czemu z nim?
Jesteście dwójką Saiyanów, tak?
Nie chcę z nim.
Musicie się czegoś nauczyć. Czegoś, co ja też muszę nauczyć Filipa.
Ale czemu z nim?
Ale po drugie, może cię nauczę transformacji w wyższe stadium Super Saiyana.
Nie chcę z nim.
On ledwo co umie Super Saiyana 1, a jak ty się nauczysz Super Saiyana 3? Będziesz...
Dalej nie chcę z nim! Jest idiotą!
<laughs> To co? Ale masz duży potencjał, masz nawet większy potencjał ode mnie.
Co to ma teraz do rzeczy? Ja nie chcę z nim!
Ale kto powiedział, że będziesz z nim trenować?
Ty! Teraz.
Ale on będzie trenował z Filipem, a ty ze mną. Co z tym jedzeniem?
Dobrze, zdecydowali się państwo już czy nie?
Macie jakiś stek?
Nie.
Mamy wodę z solą.
Czekolada.
Tylko woda z solą, to co?
A tam ciasta.
O co chodzi z tą wodą solą?
Jeszcze solnik jest!
Specjalnie.
Coś nam wmieszali w planie po prostu. Idźcie się, nie wiem, przebrać albo coś. Macie dzień wolny.
Ale, panie!
Nie, panie,
A nie.
Dzień wolny.
my musimy pracować.
Nie!
Tak.
Dobra, ale damy wodę z solą, dobra?
Jesteście pewni?
Damy wodę solą!
Dziękuję, woda z solą!
Woda z solą jedna.
To jeszcze...
Dwie!
What to? Co to jest?
A jedna taka umiejętność, którą się nauczyłem.
O Boże, to mnie chyba coś mi ominęło. A, bo ty chyba nie poznałaś smoka nigdy.
Nie, nie widziałem jej nigdy.
Dobra.
Właśnie, smoku jestem, hej.
Misaki.
Ja to biorę.
Miło mi.
Czekaj, napiję się, spróbuję, czy dobre.
Poczekaj, poczekaj, stój!
Nie, nie, nie!
Nie!
Dobre!
A, czekaj.
Pasuje.
O nie.
Uff, spokojnie, to tylko
Przecież...
Co się dzieje?
Dzień dobry, przyniosłem wodę z solą.
lipa była.
No to jest bubble tea.
Proszę.
Ale której się napił?
O,
Środkowej.
A gdzie to jest, gdzie ta kola?
ale mam kręciu! A!
O, ja nie.
Mam jedno słówko, może na chwilkę?
No to, ale co jest z tym psem?
Wiesz, co trzeba w tym momencie robić?
Tak?
Jadź!
Dobra, uciekaj szybko, szybko, idź, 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 idź.
Szybko!
Nie było nas tutaj nigdy!
Pani pies?
Ga! Ga!
I gdzie są ci pracownicy?
Szybko, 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 szybko!
<laughs> Nie wypalił plan!
Ja nie wypalił!
Miało być tak pięknie!
Za tydzień coś wymyślimy lepszego, uwierz mi!
Dobra, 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 dobra.
Bo odpalamy plan D!
Dobra, a nie C?
D! Bo jak D, jak wiadomo co!
Dobra, no to F.
On jest cały przygrzany.
Czekaj, co? Czekaj, co? Zaraz, co jest z tym?
Dobra, dzwonię.
To jest otrute!
Dobry.
Co to jest?
To jest jakaś trucizna w tym jest!
Co? Gdzie oni są?
Nie wiem, no wybiegli przez okno.
I znów muszę iść na policję. Znowu ktoś się podrywa.
Jak znów? Jak znów?
No znowu mam, ktoś cały czas się notorycznie podszywa pod pracowników moich. Mam dość tego już po prostu.
Dziwne. A, dobra, to może coś normalnego zjemy. Ale trzeba...
Myślę, że
Ale musimy chyba jego wynieść.
nie, on tak zwykle ma.
Nie wiem, nie w stanie. Piesek mam... Nie, może to go budzi. Poproszę 2 hamburgery, frytki i dużą kolę. Nie działa.
Dostaniesz podwyżkę.
Dobra, to chyba jednak nie zadziała. Muszę go chyba przeteleportować do szpitala, bo on jest otruty.
Jakbyś mógł, proszę.
Albo...
Jednak on chodzi cały czas do pracy.
Czekaj, może użyję swojej boskiej mocy. Może to da radę jakoś, czekaj. Czy on piernął?
Nie wiem.
Czekaj, użyję jeszcze raz. Może mi się uda tę toksynę wyjąć.
Żyjesz? Halo?
No nic, dobra, szpital. Inaczej go ten nie wezmę. A, dobra. Nie jest w szpitalu, to jest najważniejsze. Prawdopodobnie powinni go ten...
Dobra, dzięki naprawdę. Nie wiem, co bym zrobił bez ciebie.
O, tort. Chyba dla ciebie.
Pan mi dał.
Nie jest pan.
Ten.
Właśnie, jest jeden
Przepraszam.
mały problem.
Jaki znów?
Twoja córka, tak?
Tak.
Jakby powiedziała, że jest twoją córką.
No.
I mówiła, że bardzo lubi czekoladę.
Tak.
I chyba narobiła ci trochę długu.
Co żeś znów zrobiła? Ile?
A gdzie ty mówisz?
Powiem tak.
Mówisz chyba o tamtym, co nie?
Cena jest... Nie, chodzi mi o codziennym przychodzeniu.
A ty wiesz? To zawsze...
To dlatego ty wiesz, dlaczego my gdzie idziemy.
Masz może tak, nie wiem,
Kilka razy pod pachą go mówić, że pomoże.
Ja piórkuję. Ile tego?
z 400
Złotych?
Tylko?
razy 5.
A, to chwila. A to nie powinno wyjść jeszcze ten? Jeszcze za tamte te wtedy?
A, dobrze, że mi przypomniałaś. Tak.
Misaki!
<laughs>
Dobrze, że idziesz ze mną na ten trening.
Jestem. To miało być nie razy 5, tylko razy 10.
A, to się zgadza w sumie.
4000?
550. No co?
To ja nawet tyle nie zjadam ja sam!
Ale to jest kilka dni. Znaczy,
Ale wiesz o tym, że że jesteś...
wtorek,
Ale jesteś sajanką, tak samo każdy sajan dużo je.
Chyba posmakowała czekolada.
Ona jest wegetarianką, dlatego. Dobra, możesz mi dać jeszcze jakiś befsztyk, a jej, nie wiem, coś czekoladowego.
Już dostałam.
Dobra, jasne, nie ma sprawy.
Dostaniesz jeszcze jedno. Dobra, ale musimy serio. Musisz tak potrenować, żebyś była lepsza od Maxa.
To nawet pasuje.
No cześć. O.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, wyśledziłem państwa, bo chcę powiedzieć tylko, że no niestety państwo wagarują notorycznie, proszę to ograniczyć.
Ale my poszliśmy na obiad.
No właśnie.
Na obiad, a
W trakcie lekcji,
ale jej zajęcia się skończyły.
ale to jej zwalnia z kary. Trzeba sprzątać szkołę, co ty myślisz?
He?
No właśnie.
Jak mnie pan złapie?
Nie, siedź.
Zaraz, nawet
Ona jak zjemy, to pójdzie.
ja jej coś zrobię, patrz, teleportuję się przed dyrektorem.
Nie. O Boże święty.
Jak pan jej coś nie ogarniesz, to ja zadziałam tak, że...
Niech pan lepiej ogarnie chrona.
O, dzień dobry, panie dyrektorze.
Kolano! Dzień dobry, o, witaj, drogi uczniu.
Mamo, to jest ten niemiły dyrektor.
To ty! Ty też wagarujesz!
Proszę, proszę zostawić mojego syna w spokoju.
Dzień dobry, ale proszę dojść do wniosku, że pani syn wagaruje notorycznie.
To jest niemożliwe, on
To jest
Jak to?
zawsze jest pilnym uczniem.
możliwe. Proszę pani, proszę pani.
Ale przepraszam, możecie załatwić to za drzwiami, proszę bardzo.
Ja panią Chwila, chwila, o proszę chwilę.
Chwila, no.
Ja panią zapraszam bardzo serdecznie na kawkę, herbatkę, porozmawiamy o pani synu. Może coś tam.
Ale mąż szyję.
Co jest?
Mam to obecności.
Nieważne. Ja zapraszam bardzo serdecznie.
Co się dzieje?
To ogarniemy.
Ja tu mam obecności wszystkie.
Tak? Tak?
No proszę, no proszę, no proszę zobaczyć.
Na pewno? Tak? A co to jest ten cały tydzień nieobecności na jednej godzinie? No ty chyba jesteś... Proszę pani, ja panu naprawdę zapraszam serdecznie na kawkę, herbatkę i się ogarnie.
Mam dość tego już po prostu.
To jest woźny.
Bo to nie może tak być.
Dobrze.
Dobrze. A ty jesteś wspaniały, cię po prostu uwielbiam. Ty tyle osiągnąłeś.
Miałeś mnie chronić.
Jesteś naprawdę...
Nasza szkoła
Czy mogę w końcu
Dobrze, potem
się cieszy.
zjeść?
płaci.
Jasne. Cieszymy się, że cię mieliśmy w szkole.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam serdecznie. No, zapraszam później na następne dni do pana dyrektora, bo trzeba porozmawiać. Dobrego dnia życzę, do widzenia.
Do widzenia.
Misaki, jak gdzieś tu jesteś, to lepiej się pojaw, bo jak nie, to zaraz się znajdę.
Ale gdzieś tu będzie.
Właśnie, jak mówiłeś, jeden stek z frytkami.
Ja to tylko na chwilę jakby co, tylko moją teczkę zła muszę wziąć jakby co, więc... Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
Wracaj, wracaj tu, wracaj tu, wracaj.
O, już mam.
O, co tu mam?
Bracie, szybko!
Skończy dobrze.
No, uciekamy!
A, zaraz oni!
Uciekamy!
To za ludzie. Oni mnie zabrali portfel. Wow, dawać portfel!
A, muszę ich chyba znaleźć. Gdzie ona jest?
Dobra.
Misaki, jeżeli mnie słyszysz, bo wiem, że jesteś na budynku, jeżeli tu nie zejdziesz, to zaraz cię tam złapię.
Czekaj, ja mam plan.
Liczę do 3.
Misaki, Misaki, twój tort czekoladowy z bananami.
Miały być truskawkami!
Dzisiaj nie ma truskawek.
No pojawisz się w końcu, czy mam zaraz tam iść sam do ciebie? Dyrektora nie ma.
Nie, nie ma.
Nie, nie ma, możesz wyjść.
Tutaj jestem.
Za wami jest.
Bo. Możesz się tak nie teleportować bez mówienia?
Po co?
Siadaj, masz jedzenie.
Dziękuję. Ale pan mówi, że będą truskawki.
No i to jest... Mamo, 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 to jest ta uczennica, która się biła z tym takim
Jutro przyjdź.
Na serio?
rudym. No, to jest ta. Ty nie wiesz, jak szkoła wyglądała po nich.
No nie wiem, co tam było.
No, Andrzej prawie został pobity.
Proszę nie plotkować.
A dobra, to ja sobie to zjem.
A ja już skończyłam. Mogę się?
Nie. No dobra.
Masz.
Będę dzisiaj miły.
Bardzo dziękuję.
Jeszcze trzy. Na potem. Prawda do mojej restauracji, Tytmati.
Co? No, musiałem zjeść akurat. No jak... No ona nabroiła trochę w szkole jeszcze.
Nie!
Znowu?
Mhm. Zaraz.
No wiesz, jak czasami przychodzi, to mi mówi cały czas albo coś takiego zrobi, albo takiego.
A teraz wiesz, musi ona panować jeszcze pozostałe poziomy jakby Super Saiyana,
To mamo, zapłać, bardzo zapłać.
bo ona chce być lepsza od Maxa i...
A? Tam to stwierdziłeś.
Czemu sobie nie dajesz sobie z nim spokój z tym Maxem?
Hmm?
Czemu nie da sobie spokój z tym Maxem, że musi być od niego lepsza?
Czy ja powiedziałam to?
Twoje zachowanie na to wygląda.
Tak?
Bo to on zaczął i nie będę dawała się obrażać jakiemuś dziwakowi, który nie wiadomo dlaczego jest taki wysoki, może jest młodszy ode mnie.
Mówiłem ci. Przez to, że jest synem Filipa.
Dalej tego nie rozumiem.
Nie widzisz, no dlatego chcę ją nauczyć... Zaraz.
Czemu nie odbierasz telefonu? Moje pytanie.
Pojem?
Macho do ciebie dzwonił.
Że to co?
No.
Ale ja nie mam telefonu na czy co? Nie.
Macho?
Co chce Macho?
Musisz do bazy przyjść. Jak? Nie wiem, jakiś wypadek był podobno. Nie wiem, co się dzieje.
Jaki Smoku, dłuższa sprawa. Zapłacę jak tylko wrócę z tej... Chodź, Misaki, idziemy.
No dobra, okej.
Okej.
Musimy sprawdzić, co się dzieje.
Do następnego, proszę pana.
Następnego.
Przepraszam, spróbuj się tam uczyć.
Po pierwsze mamy do pogadania, po drugie...
No.
Czemu znowu?
Dobra, złapcie się mnie, bo wiem, że ty nie możesz.
Mhm.
Nadal. No dobra, jesteśmy na... No.
No ja ci tłumaczę, że jestem bohaterem numer
Co jest?
Jesteście państwo
1.
Nie jesteś do cholery!
nieuprawnionymi gościami na terenie posesji.
Jestem! Ty nic nie...
Proszę się uspokoić.
Słuchaj, ja tu jestem wcześniej niż ty, więc idź stąd.
Jesteś nieuprawniony na terenie posesji, słyszysz?
Nie, jestem uprawniony, mam papiery.
Jesteś nieuprawniony.
Bob, wyłącz się!
Jakie masz
Dziękuję.
No.
Wracając! Dlaczego jesteś ode mnie wyżej do diabła?
Jestem bohaterem, bo ty nic nie robisz.
Ja nic nie robię?
Tak, ty nic nie robisz.
Chłopaki, czemu się kłócicie na środku salonu?
Właśnie?
Co?
Właśnie.
No.
Czego tu staruszek jest?
Macho? No, w ogóle gdzie jest Macho?
Skąd mam wiedzieć?
Właśnie nie wiem.
No właśnie, Macho nas jakby powiedział, żebyśmy przybyli, bo jest jakaś sprawa do omówienia? Jakoś tak?
Okej, ty nic nie wiesz?
Nie wiem, powiedział tylko, że mam pójść po ciebie, bo nie odbierasz telefonu.
O Boże święty.
Zawiodłeś mnie, Ben, wiesz o tym? Ty czerwona małpo jedna?
Dobra, spokój, spokój.
Ty też mnie zawiodłeś.
Spokój, chłopaki!
Przestańcie! Zawiodłem?
Chłopaki, już, spokój.
Czego?
Po pierwsze, dajcie się sobie buzi. Po drugie, macie pozdrowienia od smoka.
Śmigalaj, dziadzie!
O, co u niego?
O!
No, restaurację.
On ma restaurację?
O.
I dziewczynę jak...
Co?
He?
No. A co pański mąż chciał? Może pani wie.
Może jakieś odczyty, że jakieś miejsca takie dziwne tam, gdzie trenujecie, coś obok tego, nie wiem, jakieś takie dziwne rzeczy.
Musiał gdzieś pojechać po prostu.
Zaraz, to on poszedł tam z... Dobra, to już chyba wszystko...
Chyba tak.
Ja chyba już chyba wszystko rozumiem.
Chyba?
Czyli was wezwał po to, żebyście mu tam pomogli.
Mam swoje sprawy. Nie
Ale...
No to rób.
mogę niestety.
A może możliwe, że to było, może to chodzi o Bu.
O.
Dobra, gdzie jest ta druga lokacja? Bo wy pójdziecie tam, gdzie macie trenować?
Tak.
Wiele razy ci mówiłem, żebyś się nie zaczynał bić z jakimiś innymi osobami, zwłaszcza z nią.
Dobra,
No i... A Boże, co ty sobie wyobrażasz?
Hej! No przepraszam.
O, to ty w końcu miałaś po niego iść, a poszedł Filip.
Co się stało?
Czy ty nie... Może lepiej, żeby ci nie wiedziała.
Dobra, Bakugo.
Czego chcesz?
Co się stało?
To są dramy rodzinne, więc my idziemy na te miejsce, dobra?
Dobra, Bingi, idź z nimi.
Dostałem informację, to się pobił z Misaki.
Bo patrz, nie obraziła się, że nie powiedziałem Pingi.
No tak mi powiedzieli.
Oho.
Jezus, ja chory jestem teraz i muszę się takimi sprawami zajmować. Nie wytrzymam.
Jak się stało?
Misaki, idź się przebierz, bo... O! Bob, włącz się!
Słyszano komendę, włączenie.
Dobra, zostań tutaj w domu.
Mogę pomóc.
Zostań w domu. Dobra, pójdziesz z nami, Jezu.
Dobrze.
Czemu?
Przyda nam się ktoś, kto będzie miał kontakt.
A nie możemy wziąć kota?
Kot.
A gdzie jest kot w ogóle?
Nie mówię o tamtym kocie, on gdzieś se...
Ale...
Panno Misaki, wypraszam sobie, jestem bardzo reprezentacyjno funkcyjny.
Dobra, Filip, bierzesz swojego i idziemy trenować, bo tam przy okazji jest drugi odczyt.
Aha.
Bo po prostu oni są niereformowalni oboje.
Wcale nie!
Wcale nie!
Wcale nie! Właśnie!
Będziesz mógł...
Dowiem się w końcu, co się stało dokładnie?
On zaczął bić ludzi.
Nie, ja tylko ty.
On zaczął!
To już nie uwierzę, że moja córka by kogoś uderzyła.
No, jak sobie pomyślę w sumie...
I to Andrzeja.
No to tym bardziej, jak sobie pomyślę.
Andrzeja? Max?
Patrz. Jak pójdziemy tam, to się prawdopodobnie cię nauczy, jak transformować się w Super Saiyana 3. Wiesz,
Nie wiem, czy jakoś chcę.
Ale wtedy będziesz potężniejsza od Maxa.
Ale ostatnio w ogóle jakoś nie za bardzo wyszła już pierwsza.
Ty umiesz to opanować. Ty umiesz pierwszą, tak?
No jakoś wychodzi.
No to będziemy tam prawie 2 dni.
Ale nie zawsze.
Nie. Będzie ci wychodzić. Dobra. Filip, wiesz gdzie to miejsce jest, co nie?
No tak, tam gdzie Wtedy...
Bob! Bob, czemu się to Bob? Kto go wyłączył?
Bob, włącz się.
Bob, włącz się.
Wyłącz się.
Włącz się.
Nie, niech się wyłączy.
Włącz się.
Wkurzający jest.
Słyszano komendę włączenie.
Dobra, Bob, chodź, idziesz z nami.
Jasne.
Czemu musi iść?
Bo musimy mieć jakikolwiek kontakt, bo ktoś... Bo nie mam telefonu!
Jesteś bardzo niemiła w stosunku do mnie.
A Wintma musi ktoś tu zostać, żeby też bronić panią...
Panią Macho, żeby czasami busie tu nie dostał. Albo co gorsza tamci. Właśnie, ktoś cię miał otruć. No tak, byli jacyś kolesie w jakichś dziwnych maskach.
No.
Czy oczekują państwo ochrony?
A co ja potrzebuję polisy na życie?
Zrozumiano. Wykupywanie polisy na życie.
Nie chcę żadnej polisy na życie! Dobra.
Anulowano polisę na życie.
Ja piórkuję, dobra. Łapcie się, nie, idziemy tam trenować.
Dobra, Max, pogadam z tobą potem. Masz szlaban.
No, złap się, Max.
Ale za co?
A, jeszcze jedno, Max. Twoja matka serio może się wkurzyć, jak wrócisz.
No. No, złap się, nie.
A, i przy okazji się nauczycie, bo wszyscy jednej techniki. Tak. Idziemy się uczyć fuzji i opanowania transformacji.
Mamy ich tego nauczyć? Sami do końca nie potrafimy jeszcze.
Dobra, nieważne.
A, nieważne.